Będziemy rozprawiali właśnie o duszy Europy, ale nie o starej duszy Europy, tylko o nowej duszy Europy, ponieważ stara jest już lekko zużyta i potrzebujemy nowego konceptu na nasz kontynent. No, zaprosiliśmy jak zwykle wszystkich, więc wszystkie ręce na pokład, będziemy razem. Myślę, że słowo warsztaty jest tutaj istotne, bo będzie mnóstwo wystąpień, natomiast przede wszystkim ja liczę na kuluary, na te spotkania kuluarowe, w których mamy kilka tysięcy ludzi, którzy będą się ze sobą mieszali i spierali na temat tej właśnie duszy Europy, którą tutaj po prostu wygenerujemy.
Każdy kongres ma swoje przesłanie, taki główny wątek. To nie jest tytuł, temat, to jest wątek. Tegoroczny wątek to Dusza Europy. Zaproponowaliśmy uczestnikom zastanowienie się nad tym, jak Europa ma sprostać wyzwaniom, które są i globalne, i regionalne w różnych wymiarach. Wojna, która toczy się za wschodnią naszą granicę, migracja, która jest presją na Europę, mniejsze zaawansowanie technologiczne niż w Stanach Zjednoczonych, a także coraz bardziej widać to, tracimy dystans w stosunku do Chin, więc tych problemów także wewnętrznych w poszczególnych krajach jest bardzo dużo i jest potrzebna refleksja, jak Europa powinna się dostosowywać do tego, co się dzieje w świecie i co się dzieje w poszczególnych krajach.
Tutaj zjeżdżają się ludzie, którzy chcą rozmawiać o ekonomii wartości, czyli z jednej strony o finansach, o nowoczesności, o innowacjach, ale z drugiej strony o tym, jak tą gospodarkę przełożyć na wzrost tych innych wartości, na stabilność rozwoju, na ekologię, na transformację energetyczną, na walkę z ubóstwem, walkę z wykluczeniem. To dobrze, że w Krakowie tego typu imprezy się odbywają, że możemy gościć tego typu wielu zacnych specjalistów, którzy tutaj wymieniają swoje spostrzeżenia i zostawiają trochę tego kapitału i tych pomysłów u nas. Nie mówię tutaj o kapitale w sensie finansowym, tylko tego kapitału, który wspólnie tutaj kreują. Bardzo się cieszymy, 9. edycja, już niedługo 10. Dyskusja o tym, jaka ta Europa ma być, czy Europą wartości, czy Europą interesów, co z Ukrainą, co ze sztuczną inteligencją, co z rynkiem pracy. Wiele, wiele pytań, ale też wiele odpowiedzi na pewno.